Małgorzata Parys, dzień dobry, zapraszam na wydarzenia. A dziś m.in. Znęcał się nad matką.
Będąc pod wpływem alkoholu wszczyna w miejscu zamieszkania awantury domowe, podczas których wyzywa, bije, kopie, poniża, popycha swoją matkę.
Kilkaset kilogramów martwych ryb na brzegu.
Szacujemy tutaj na około 200 kilo. Tu widać po prostu już tutaj jest część tej największej ryby zebrana.
21-latek mieszkający w Jaworze podejrzany o znęcanie się nad matką w asyście policjantów musiał opuścić miejsce zamieszkania. Otrzymał zakaz zbliżania się i kontaktowania z pokrzywdzoną. Teraz grozi mu 5 lat więzienia.
O agresywnym zachowaniu 21-latka powiadomiła policjantów sama pokrzywdzona. Awanturę miał wszcząć nietrzeźwy 21-letni syn wobec swojej matki. Pod wskazanym adresem mundurowi zastali kobietę oraz nietrzeźwego agresora.
Policjanci, którzy udali się na miejsce zdarzenia, zastali pokrzywdzoną, która oświadczyła, iż od czerwca bieżącego roku jej 21-letni syn znęca się psychicznie i fizycznie nad nią w ten sposób, że będąc pod wpływem alkoholu wszczyna w miejscu zamieszkania awantury domowe, podczas których wyzywa, bije, kopie, poniża, popycha swoją matkę, jak również zakłóca jej spokój, spoczynek nocny oraz grozi pozbawieniem życia.
Agresywny 21-latek został zatrzymany i przewieziony do jaworskiej komendy. Noc spędził w policyjnym areszcie. Na podstawie zebranego materiału prokurator postanowił zastosować wobec podejrzanego o znęcanie się środek zapobiegawczy w postaci dozoru policyjnego, zakazu zbliżania się do pokrzywdzonej oraz nakazu natychmiastowego opuszczenia wspólnie zajmowanego mieszkania. Za znęcanie się nad osobą najbliższą mężczyźnie grozi kara nawet do 5 lat pozbawienia wolności.
Nawet 200 kg śniętych ryb oraz padające ptaki odkryto nad brzegami jeziora w Koskowicach, nieopodal Legnicy. Przyczyną zdaniem specjalistów jest przyducha, czyli niski poziom tlenu w wodzie, a problem pojawił się po ostatnich opadach deszczu. Służby pobrały próbki do badań.
Początkowo odkryto grupy śniętych ryb na południowym brzegu jeziora. Był to narybek płoci czy okonia. Niestety przyducha dotknęła już całego akwenu i padają nawet 30-letnie okazy.
Tu mamy tołpygę, tu mamy jakieś tam sumy, tam mamy szczupaki, tam mamy sandacze, bo to jest posegregowane. To są same duże ryby. Szacujemy tutaj na około 200 kilo. Tu widać po prostu już tutaj jest część tej największej ryby zebrana i przygotowana do utylizacji. W tej chwili jedzie firma wyspecjalizowana z Gliwic, która będzie to utylizowała. Na dzień dzisiejszy nie mamy planów zarybieniowych na ten zbiornik, gdyż czekamy na wszystkie pobrane próby.
Zdaniem przyrodników i wędkarzy przyczyną śmierci ryb jest przyducha. Wpływ na nią mogły mieć ostatnie opady deszczu.
Dzióbkowanie, takie, czyli pobieranie powietrza z nad lustra wody, świadczy, że tego tlenu brakuje w wodzie.
To świadczyło o tym, że tego tlenu brakuje. Pytanie jest tylko, dlaczego tego tlenu brakuje, bo w zasadzie po kilku dniach ulewnych deszczy, deszcz spadając do wody ją natlenia, to tam tlenu powinno być więcej niż z reguły bywa, nie? A tu się okazuje, że tego tlenu brakuje. No to jedyna hipoteza, jaka tutaj można wysnuć, to jest to, że coś dostało się razem z tym deszczem.
W 2019 roku w wyniku przyduchy na tym samym zbiorniku doszło do prawdziwej katastrofy. Wtedy z brzegów zebrano aż 6,5 tony śniętych ryb.
Są różne wersje, teorie spiskowe odnośnie dlaczego ta ryba nam pada, kiedy powinno być więcej tlenu w zbiorniku, ponieważ już nawet badania, które przeprowadza Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska, wykazują, że faktycznie ten tlen jest w granicach 18% na zbiorniku. Więc my mamy teorię taką, że po prostu te opady powodują spływ wody z okolicznych pól, na których są używane różnego rodzaju nawozy, środki i tak dalej do uprawy.
Problem także teraz jest poważny.
Przy tym trzcinowisku od strony jeziora, jak podpłynęli, to zaczęli podnosić martwe ptaki. Z tych zdjęć, które wysłali do mnie, to była na pewno młoda tegoroczna mewa białogłowa i na pewno była tam mewa śmieszka. Nakręcone były również ptaki, które jak gdyby były w stanie agonalnym, czyli gdzieś tam takie no, rzucające się na wodzie.
Jeszcze dziś spotkaliśmy nad brzegiem wędkarza, który nieświadomy problemu złowił kilka sztuk. Nie wiadomo, czy ryby z Koskowic nadają się do spożycia.
To wypuszczę, nie będę brał.
Próbki do badań pobrali przedstawiciele Inspektoratu Ochrony Środowiska oraz powiatowy lekarz weterynarii. Powrócimy do sprawy, gdy poznamy wyniki badań.
Do walki z ogniem ruszyło z naszego regionu 146 strażaków i 49 wozów. Dolnośląscy strażacy wrócili już ze swojej francuskiej misji, gdzie kolejny raz pomagali kolegom z innych krajów gasić potężne pożary lasów. Ich dowódcą był Paweł Dąbrowa, zastępca dowódcy jednostki z Chojnowa.
Strażacy z Dolnego Śląska, w tym z Legnicy, Chojnowa, Lubina, Polkowic oraz innych jednostek wyjechali z pomocą do Francji 11 sierpnia. Na miejscu pomagali walczyć z ogromnymi pożarami lasów w okolicach Bordeaux. Sam dojazd na miejsce zajął im 3 dni.
Moduł, o którym rozmawiamy, GFFV, jest to zespół pojazdów oraz ratowników, którzy są przygotowani do tego, ażeby gasić pożary lasów. Taki zespół jest to zespół 49 pojazdów, 146 ratowników, którzy są gotowi do tego, ażeby pojechać za granicę i pomóc kraje, które są krajami potrzebującymi. We Francji był to bardziej teren płaski. Powierzchnia tych pożarów była bardzo, bardzo duża, dlatego też władze francuskie poprosiły o to, ażeby kraje międzynarodowe wsparły tutaj działania.
Poza nami były tam również moduły i z Niemiec, i z Austrii, i z Rumunii. Tym samym musieliśmy się na bieżąco uzupełniać kwalifikacjami, sprzętem, po to, żeby ugasić wskazane odcinki, które nam zostały przydzielone.
Na miejscu strażacy utworzyli swoje miasteczko i przez kilka dni tam mieszkali. Cały czas byli oczywiście wysyłani do walki z żywiołem.
Zespół logistyczny, który w tym module się znajduje, jest zobowiązany do tego, ażeby zbudować małe miasteczko, po to, żeby ratownicy mieli czas na to, żeby się przygotować do wejścia do działań, po to, żeby po samych działaniach mieli czas, żeby odpocząć, po to, żeby mogli też się przespać, ponieważ te działania zazwyczaj trwają 24 godziny, a tym samym musimy zorganizować całą logistykę po to, żeby ratownicy byli w pełni gotowi do tego, żeby podejmować działania. Ja mam tą przyjemność akurat, że rzeczywiście byłem już w różnych krajach, miałem tą przyjemność szkolić strażaków, bo od Kenii, Etiopii, uczęszczam w różnego rodzaju kursach z Komisji Europejskiej. No i ten bagaż doświadczeń, który z kolei ja tam pozyskam, staram się dzielić z kolegami podczas tych zdarzeń, dlatego też jadę w funkcji tej dowódczej, która ma tą możliwość przekazywania wiedzy tam kolegom, którzy ze mną są.
Dowódca Dolnośląskiej Grupy Strażackiej ma na swoim koncie także doktorat i na co dzień uczy studentów w legnickiej uczelni. Była to dla niego kolejna misja zagraniczna wraz z grupą dolnośląskich strażaków, którzy wcześniej byli również na podobnej akcji w Grecji.
Jechał rozbitym autem, a w dodatku zignorował zakaz wjazdu. Gdy otworzył drzwi policjantom, okazało się, że jest kompletnie pijany. Kierowca Toyoty wydmuchał aż 3,5 promila, a potem trafił do policyjnej celi.
Policjanci z legnickiej drogówki patrolowali ulicę Zachodnią, gdy ich uwagę zwróciło dziwne zachowanie jednego z kierowców.
Zauważyli kierującego uszkodzoną Toyotą, który nie dostosował się do pionowego znaku B2 mówiącego o zakazie wjazdu. Policjanci postanowili zatrzymać mężczyznę do kontroli drogowej. Od mężczyzny była wyczuwalna silna woń alkoholu. Po przebadaniu alkomatem okazało się, że ma on prawie 3,5 promila alkoholu w wydychanym powietrzu.
Kierowca Toyoty został zatrzymany.
Kierującym okazał się 44-letni mieszkaniec powiatu opatowskiego. Mężczyźnie zostało już zatrzymane prawo jazdy. W związku z uszkodzeniami pojazdu został także zatrzymany dowód rejestracyjny.
Gdy mężczyzna wytrzeźwieje, usłyszy prokuratorskie zarzuty. Za prowadzenie pojazdu pod wpływem alkoholu grozi kara do 2 lat pozbawienia wolności oraz wysokie grzywny.
Ukradł dwa rowery spod galerii w Lubinie. 29-latek tłumaczył policjantom, że tak naprawdę skorzystał z okazji, bo rowery nie były w żaden sposób przypięte. Przy zatrzymaniu okazało się, że mężczyzna od dawna powinien siedzieć w więzieniu.
Kryminalni pracowali nad sprawą kradzieży rowerów spod jednej z lubińskich galerii.
Funkcjonariusze wytypowali kilka osób podejrzewanych o to przestępstwo. Szybko wyszło na jaw, że wśród nich jest mężczyzna, który był poszukiwany przez funkcjonariuszy do odbycia 11 miesięcy kary pozbawienia wolności.
Mundurowi ustalili adres zamieszkania mężczyzny i zatrzymali go.
29-latek przyznał się do kradzieży rowerów. Jak Sam przyznał, skorzystał z okazji, gdyż przechodząc obok galerii zauważył, że jednoślady nie mają żadnych zabezpieczeń i postanowił je ukraść, a następnie sprzedał je przygodnie spotkanym osobom.
29-latek powiedział policjantom, że ukradł rowery, bo potrzebował pieniędzy. Usłyszał już zarzuty, a z policyjnej celi trafił do zakładu karnego, gdzie spędzi najbliższych 11 miesięcy. O jego dalszym losie zdecyduje sąd.
Na wyjątkowe zakończenie wakacji zaprasza Centrum Kultury Muza w Lubinie. Jak co roku w ostatni weekend sierpnia odbędzie się plener sztuk wszelakich. W parku przy Lubińskiej Muzie swoje rękodzieło zaprezentują lokalni artyści. Dla dzieci przygotowano również teatr uliczny.
Plener sztuk wszelakich w Centrum Kultury Muza w Lubinie jest już tradycją. Festiwal rękodzieła zawsze odbywa się w ostatni weekend sierpnia. Nie inaczej jest w tym roku.
Ten wyjątkowy dzień będzie poświęcony artystom rękodzielnikom, którzy zawitają do parku, rozłożą swoje stoiska. Będzie bardzo dużo artystycznej biżuterii, ceramiki, będą warsztaty litografii, będzie malowanie figurek. Współpracujemy cały czas z klubem fantastyków Ostatnie Przymierze, który co roku jakby w czasie tej imprezy rozkłada swoją ofertę i zachęca Państwa do gier planszowych.
Odbędą się również warsztaty, podczas których będzie można nauczyć się plecenia wianków. Nie zapomniano również o atrakcjach dla dzieci.
O godzinie 12 teatrzyk dla dzieci Katarynka, o 18 koncert, ale to są takie punkty programu, które się zdarzyły już w tym roku w czasie wakacji, bo prezentowaliśmy kilkakrotnie spektakle dla dzieci, a co niedzielę koncerty.
Artystyczne zakończenie lata odbędzie się w parku za Centrum Kultury Muza w Lubinie.
I tą zapowiedzią kończymy wydarzenia. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.